Wyjazd nad kolejną magiczną europejską rzekę. Jesteśmy w totalnie nowym miejscu. Nawet o tym nie myśl.
No, chyba ty.
Oddawaj to okulary.
Nie!
Ty inne dostaniesz. Oddawaj mi to okulary.
Nie, nie, nie. Znalezione, nie kradzione.
Wystającego z wody. Pod nami jest 3,5 metra wody. Zobaczcie, jakaś przejrzystość.
No, zestaw na dwóch hakach. Z reguły daje się na górze większy hak, że po prostu no, mamy większego żywca. No.
Won, kurwa.
Raz. Wrzucę na brzuch. Dwa. Trzy.
O, już rzucam mnie kamyczkami.
<laughs> No to tymi małymi, a tym ci zapierdolę webzon.
Kolejne branie. Tym razem na wędzisko, które wywoziłem chyba z tą, Daniel, nie? Siemanko wszystkim, Piotr Boufał, Madcat Polska, w pogoni za sumem. Witam Was kolejny raz na moim kanale. No i słuchajcie, udało się w końcu długo wyczekiwany wyjazd nad kolejną magiczną europejską rzekę. Jesteśmy w totalnie nowym miejscu. Rzeka jest przepiękna, prześliczna, krystalicznie czysta, płyciutka. Bardzo fajny temat do takiego łowienia typowego, aktywnego na wypuszczane przynęty, na stacjonarkę. Żyją tu podobno bardzo duże ryby, także mam nadzieję, że uda nam się coś złowić. Jest ze mną Daniel oraz Tomek. Popłynął Tomek właśnie w tej chwili po Daniela, także czekam na chłopaków. Jesteśmy wstępnie rozłożeni. Jak sami widzicie, taki skrawek brzegu, takiego żwirowego. No jestem mega zajarany. Nie spaliśmy ponad 20 godzin, ale powiem Wam szczerze, że nawet nie odczuwamy teraz tego zmęczenia. Przygotowujemy się do wędkowania i mam nadzieję, że ten wyjazd przyniesie masę rekordowych ryb. Także bądźcie ze mną i oglądajcie dalej. Tomek i
Pan Daniel.
nawet o tym nie myśl.
No, chyba ty.
Oddawaj to okulary.
Nie!
Ty inne dostaniesz. Oddawaj mi to okulary.
Nie, nie, nie. Znalezione, nie kradzione. Kurwa, mogłem ich nie brać, by chuja miał nie okulary.
No.
Chuj mrużył oczy.
<laughs> Moje. Moje. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Wymrużył oczy. I tak mi się nie podobały.
No, także jak widzicie, wróciliśmy do normy. <laughs> Jest Daniel, jest Tomek. Wyciągamy mandżur. Ja już częściowo, zobaczcie, jestem rozpakowany. Tak, Daniel, to są moje wędki. Te zielone, piękne. Ty chciałeś tego heavy duty, a to jeszcze mam jednego. Chyba że deluxa chcesz. Tego, catsticka. Czyli chcesz heavy duty. Tak. Już jest zły, bo nie ma okularów. Eee! <laughs> No i dobra, słuchajcie, Daniel sobie już powoli wbija podpórki. My go zostawimy z Tomkiem i będziemy płynąć na aktywne łowienie, trochę się rozejrzeć na rzece, co się dzieje. Przygotowałem sobie takie zestawiki. Tak się prezentują. Tu mamy coś do trolla. Tu mamy zestaw do wypuszczanki, też na fireballu zrobiony, jak klasyczny zestaw wertykalny. Przypon taki z 70 cm i spławiczek 300-gramowy Madcata Chemical Float. A tutaj klasyczny Fireball 220, nie miałem innej gramatury, także musiałem użyć takiego handmade'a. Hak. Przypominam, że można tutaj łowić na podwójnych zbrojeniach. I kotwica. Tak się to prezentuje. Domuś, ty też już tam kończysz, nie? Leci pierwszy zestaw, takie mamy karanksy. O, tej wielkości. Fajne rybony. No i dobra, dopłynęliśmy do takiego konarku wystającego z wody. Pod nami jest 3,5 metra wody. Zobaczcie, jaka jest przejrzystość. Nie wiem, czy dostrzeżecie, ale tak na 2,5 metra widać normalnie to, co się dzieje pod lustrem wody. I tu jest taka oberwana burta ze zwaliskami drzew. Masa ryb tu na pewno stoi. 100%. Nie, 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 tu kawałek. Dosłownie od drzewa, żebyś tylko odszedł, nie?
No tak wiesz, ja pójdę tutaj, kąt.
Bo tu jesteśmy nad tym dołkiem, nie?
Dobra, dobra, tak o sobie zostawię.
Sławne już <laughs> Daniela korki.
Korki?
Ale dopierdziela. Ty, poczekaj, bo mi mam otwarty kabłąk. Masz? Daniela nas trochę wyprowadzę. 4 metry pod dupą.
No i dobra.
Dobra, dawaj drugi.
Jest dobrze, jest dobrze. Tego mniejszego.
Dobra, zobaczcie, Daniel teraz stosuje sobie zestaw Kombiriga, czyli część z Was może nie wie, o co chodzi. Daniel, wytłumacz.
No zestaw na dwóch hakach. Z reguły daje się na górze większy hak, że po prostu no, mamy większego żywca. No, przydałby się tutaj mniejszy, niestety na chwilę obecną nie ma.
I działanie jest.
No co, ryba sum zasysa. Powinien się wpiąć ten hak, ewentualnie ten.
Czyli działanie jest takie jak przy łowieniu karpi na kulkę proteinową i nasz żywiec jest kulką proteinową w tym wypadku, tak?
Tak, tak. Dokładnie, jak taki włosik.
Spoko, leci do wody. Dobra, tutaj napływamy. Znowu to miejsce. Tu mamy taki 3-metrowy dołek, 3,5 do 3,7 będzie dochodziło. Czyli tu dopiero dołek schodzi. Możesz zostawić ten zestaw tutaj. Wiesz?
Ile jest?
3,40. Poszedł.
3,30, 3,40. A dołek schodzi na 3,70. To idealnie. No i dobra, leci trzeci zestaw Daniela. Znaleźliśmy taką zatoczkę z taką 2 metry, 2, 2, 2,40, do 2,20, 2,40 metra mniej więcej. Także to i tak jest tutaj dosyć głęboko, jak na tą rzekę. I leci podwiązka klasyczna. Wypuścimy sobie zestaw tutaj w tą zatokę. Wiesz, ja teraz się trochę z Tomkiem przepłynę, to oblukamy, gdzie te ryby stoją, nie?
No właśnie o to chodzi, że musicie popatrzeć.
No. Za grzbiet? Grzbiet poszedł?
Za ryj.
Za ryj. A, bo troszkę ciągnie, nie?
O, może by się nie poplątał.
Ale fajnie chodzi. Daniel już generalnie jest gotowy, ma wywiezione 3 wędki, a my z Tomkiem lecimy powercić, połowić aktywnie, trochę zbadać rzeki, zobaczyć, co się dzieje na wodzie. Zobaczcie, jest tak płytko, że Tomek musiał wejść do wody, bo jest masa kamieni i musi pchać łódkę.
Dobra, gaś go.
Dobra. Do góry. Czekaj, czekaj. Dobra.
Kurwa, nie dam rady.
Przejść na dziób?
Chłopie, nie dam rady, kurwa, w tym prądzie.
Pomóc ci?
No musisz.
Słuchajcie, przeszliśmy z Tomkiem najgorsze. Musieliśmy ciągnąć łódkę, myślę, że z dobre 300-400 metrów. Nie dało rady przepłynąć. Teraz tu lecimy taką rynienką, bo przez chwilę 5-6 metrów. Teraz jest ile? 2,70? 2,5 metra. No i płyniemy taką rynienką sobie w tej chwili. Badamy dno, co tu się dzieje. Wypuściliśmy sobie po kijku do trola i próbujemy, nie? Puścił. Puścił. Kurwa mać.
Jak sądzisz, Danielu, jak długo zajmie nam wywózka tego zestawu?
Chwilę, moment, 3 sekundy. Albo pół godziny. Zobaczymy, wszystko jest zależy od wiatru.
A, okej.
A mam dzisiaj wiatry. Wywieźliśmy z Tomkiem zestawy. Pokażę wam, co się dzieje z panem sumiarzem. Piotr Boufał, Matka Polska w pogoni za sumem, nie? Trzecie podejście do niego.
Won, kurwa, ty.
Raz. Wrzucę na brzuch. Dwa. <laughs> Trzy.
O, już rzucam mnie kamykami.
No to tymi małymi, a tym ci zapierdolę bebzon. <laughs> Wstawaj.
Daniel, idź mi stąd, bo ja się tu przebierać będę.
Piotrek.
Tak, słucham.
Kto ma ci pomóc wiązać zestawy?
Najlepszy Daniel Sumiarz, mistrz.
<laughs> Jaki Daniel?
Mistrz.
Nazwisko Daniela?
Pawłowicz.
Kim Daniel jest?
Mistrzem.
<laughs> Przestań, pomogę ci i tak.
Na chlaputkę.
O kurwa, coś fajnego.
Z młyna nie jedzie, nie będzie duży.
Telefon tu jest.
To G2 jest twarda dosyć, nie? Tutaj to też.
Gdzieże się tam w tą wodę?
Tej podwiązki. No wiem, że to na tym zejściu tam postawić, tam widziałem tą podwiązkę, kurwa.
Nad wędkę.
No.
Ciągnij go, jeszcze jest daleko.
Nad wędką i potem przejdź tu.
Jak ja mam strzałówkę tu.
O kurwa.
Chodźcie z tą wędką, przełożycie mi. Bo to jest kawał ryby, kurwa.
To ty. No przejdź tu, chodź tu.
No nie przejdę, kurwa.
O, ładnie pracuje. O. Tam trochę mu wyjechała ta ryba, nie? Z młyna.
No G2, wiesz, G2 jest twarda, nie?
No a jednak źle żeś zrobił, bo ryba wróciła, jest zaraz w górę rzeki. Widzisz? Wchodzi ci w zestaw.
Nie, jest dół.
Aha, okej, dobra. Ja już wiedziałem, że nie będzie duża ryba jak ten, jak ciągnął go tutaj, nie? Bo nie wyjeżdżało z młyna, mówię.
No.
To już wiedziałem, że nie będzie duży.
Się przepiął, nie?
No.
Nie, dostał hak.
Nie, dostał tu i tu.
Nie, ale też ma w tym, w łeb widzę.
Przepięło mu się, no.
No. Czekaj, idę przyniosę te.
Kurwa, dawno zestawki nie polowałem.
Gdzie ma twoja? Gdzieś w torbie.
Ty to ma 120.
Ale one te cęgi weź, wyjmij ręką normalnie. Dotknij go najpierw dwa razy. Ale jakie branie słychać było z daleka, nie?
No.
Jak dudnił w niego.
Dobra, na razie.
Kolejne branie. Tym razem na wędzisko, które wywoziłem chyba z tobą, Daniel, nie?
Podwodniak ten pierwszy.
Z dziurki, nie?
Tak.
Podwodniak z dziurki. Pełnia jest taka, że jest widno. No na kamerze tego nie zobaczycie. O, ładnie idzie. Będzie dwuja.
Tak, bo ja wiem.
Ten będzie dwujak, nie? Która jest godzina, Tomuś? Masz telefon tam? 4:30?
Nie wiem, nad ranem będzie.
Ty tam wejdź do wody, panie.
Kurwa, ty jesteś niepoważny. Jak ja mam skarpety, kurwa, suche. Słyszałeś go? <laughs>
No.
No sam mówiłeś, że się spierdoli.
Ja mówiłem, żebym cię podpuścił, żeś wszedł.
Kurwa, no to...
Na korek. Na korek. Na chawy tego. Na kombi gunga, nie?
No, z dołka wziął tego jedynego, który tutaj jest.
No. Oj, dostał za dwa haki.
Na twój...
Na mój korek od znanego wina portugalskiego.
Bo on zerwał prawdopodobnie zrywkę tutaj.
Z portugalskiego wina Second Penion. No i co? Już chyba mu tak zostanie. O.
Zaświeć domu jak możesz tu.
A jakiś szybki pomiar tylko kontrolny, bo tutaj
Ty, dwuja.
sparsenty.
Dwójka.
No mówię, że ona zobacz, że długi.
Tylko chudy. No zobacz, 200 równo.
No.
Co na smyczkę go?
Może tam.
No i mamy z 10 minut później kolejne branie. To podwiązka tam była, nie?
Nie.
To ty małe.
Podwodniak na kombirigu z rodzinką.
Aha. W tym, tutaj gdzie nęciłeś.
Mhm. To jest w nętnicy.
O, ale ciśnie mu.
Amator z amatorszczyzny, Tomek.
Dobra, dobra.
Tomek, wiesz co? Nie, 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 ja mu tego nie przekręcę.
Ale wjeżdża.
Niech odpowiada za swoje czyny. Chciałeś mieć rybę na starym kactiku, masz.
Mamo. Siadamy?
Siadaj jak chcesz, ja będę stał, ja tam pierdolę dupę moczyć.
Ale do łódki.
Ha. Tomek, kręć.
Chcesz płynąć? No kurwa, za co on wyciąga?
Kręć, Tomek, przestań. Już nie kombinuj. Nie wiesz, wyciąga, bo jak jest ryba, to wyciąga. No co ty myślałeś, że co?
Bo nie dokręciłeś.
No, tak ręką.
Kontrę musisz mocno dokręcić.
No.
Tu wychodzi właśnie amatorka wtedy.
Straszne.
Amatorka. O.
Tomek masz branie. I kurwa ciągnie, kurwa, Tomek masz branie. Zamiast...
To jak bez weź.
No co? Jak kisa jedzie, to się
A taki kurwa.
Mówię, kurwa, chuj, ja myślałem, że mu wyrwie z podpórki, kurwa.
No daj se jedzie. Nie, przecież ja ją wbijałem.
Tu karaś był?
Dwa, trzy.
Nie, karpiki.
Trzy karpiki.
Trzy karpiki.
Gdzie rodzinka dała robotę?
Zginęła tragicznie.
Zginęła, cała rodzina zginęła.
Zgina cała rodzina.
Dajcie smyczkę.
No.
Godzina 7, minut 30.
Kiedy pobudka zagra.
Było branie, ale coś czekaj.
Było i się zmyło.
Pa, będzie doginął.
Ściągnął się. Nie.
Myślisz, że ściągnął? Nie. No i dobra. To jest ta ryba z nocy, Tomka.
Mój też kurwa.
Kurwa, nie chlap tak, bo cały będę mokry.
Piękna. Piękne ryby. Ryba jedna miała 200... Ile mówiłeś tam?
Jeden.
201 i 200,5, no.
O, wujaczki.
O, dwójaczki. Jak Daniel, zadowolony jesteś po pierwszej nocy?
Tak, jestem zadowolony.
Także jak widzicie, udało się w sumie złowić 3 ryby. Wczoraj nie pokazywaliśmy Wam z Tomkiem łowienia aktywnego, bo byłem bardzo zdenerwowany. Spaprałem dwa brania ryb między 220 a 230 cm, olbrzymy. I nie nagrywałem po prostu nic z łowienia aktywnego, ale odbiliśmy sobie to na stacjonarce 201 oraz 200 i 150 taka w nocy była, to też widzieliście. Trzy ryby, pierwsza nocka myślę, że bardzo fajna. Ale ten ryby nie były jakieś takie, wiesz, zmasowane, nie?
Nie, nie.
Takie no, normalne, no.
Noc była taka, noc była cicha, nie było jakichś tam efektywnych takich.
No, rewelacji nie było w nocy, także jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście stawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo. Także trzymajcie się i na razie.